Łukasz Błogowski, rzecznik Prokuratury Okręgowej w Szczecinie. Proszę Państwa, chciałem Państwa poinformować, że 16 grudnia bieżącego roku prokurator z Prokuratury Okręgowej w Szczecinie zamknął śledztwo w sprawie prowadzonej przeciwko Grzegorzowi Eł, podejrzanemu o to, mówiąc w sposób najbardziej oględny i zrozumiały, o działanie w zamiarze zabójstwa wielu osób, jak również sprowadzenia katastrofy w ruchu lądowym skutkującej spowodowaniem śmierci jednej osoby oraz obrażeń ciała różnego rodzaju u 21 innych osób pokrzywdzonych. Konsekwencją przeprowadzenia postępowania dowodowego w tej sprawie, gdyż takie postępowanie dowodowe w tej sprawie musiało zostać przeprowadzone przez prokuratora i uzyskanie w jego toku dowodu w postaci opinii dwóch biegłych lekarzy psychiatrów, powoduje, że z uwagi na stwierdzone przez nich zgodnie, że Grzegorz Eł w czasie zarzucanego mu przestępstwa miał zniesioną całkowicie zdolność do rozpoznania znaczenia swojego czynu i pokierowania swoim zachowaniem, prokurator zdecydował o skierowaniu, bo innej możliwości nie miał, wniosku do Sądu Okręgowego w Szczecinie o umorzeniu tego postępowania i zastosowanie względem podejrzanego środków zabezpieczających w postaci umieszczenia go w zamkniętym zakładzie leczenia psychiatrycznego, jak również tytułem środka zabezpieczającego wniósł o orzeczenie zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych w ruchu lądowym. Dodatkowo, z uwagi na to, że czyn został popełniony przy użyciu pojazdu, którym kierował, prokurator również wniósł o orzeczenie przepadku tego pojazdu jako przedmiotu służącego do popełnienia przestępstwa. Proszę Państwa, została rozpoznana choroba psychiczna u pana podejrzanego, jednakże z uwagi na to, że są to dane sensytywne, konkretnej jednostki chorobowej nie mogę przekazać do przestrzeni publicznej.